A propos cyfryzacji, to trwają prace, już pan o tym wspominał, nad ustawą dotyczącą sztucznej inteligencji. Co w tej ustawie się znajdzie?
Sztuczna inteligencja dzisiaj to jest przyszłość. Ona dotyczyła będzie wielu obszarów funkcjonowania państwa. Od tych, które są najprostsze do wyobrażenia i nad tym pracujemy. Na przykład obszar zdrowia, przetwarzania danych, które mogłyby nam pozwolić szybciej wiedzieć o chorobach, które mogłyby nam podpowiadać o tym, jakie rekomendacje na przykład medyczne powinniśmy zrealizować, albo jak doprowadzić chociażby do tego, żebyśmy szybciej wiedzieli, że jesteśmy narażeni na raka. To jest ten obszar, ale są też inne obszary, jak edukacja, jak transport, jak szeroko pojęta praca, jak sprawy dotyczące bezpieczeństwa, jak umiejętność wyobrażenia sobie, jak AI wpłynie też na wojsko, na to, jak wygląda pole walki nowoczesne. My musimy tym wszystkim gospodarować i o takich rozwiązaniach rozmawiamy. Dzisiaj po pierwsze cały czas toczą się konsultacje, pierwsza część już się zakończyła, dotycząca wdrożenia rozporządzenia AI Act. To europejskie prawo, które ma doprowadzić do tego, że AI będzie mogła się rozwijać, ale bezpiecznie.
Ale pod kontrolą.
Tak, pod kontrolą, dlatego że kontrola jest niezbędna. Jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, która miałaby się rozwijać bez żadnej kontroli, to może się okazać, że w którymś momencie to nie człowiek decyduje, a algorytmy albo różnego rodzaju inne modele językowe sztucznej inteligencji za nas decydują. To nie tak powinno wyglądać. Zresztą są niektóre rzeczy, które dla mnie, dla człowieka lewicy, ale w ogóle dla społecznika powinny być z góry zakazane i właśnie AI Act będzie to wdrażał, jak tak zwany social scoring, czyli sprawdzanie obywateli, ich profilowanie na podstawie funkcji społecznych. No nie powinniśmy tego robić, dlatego że doprowadzi to do sytuacji, w której na przykład te dane później mogą być wykorzystywane przez uczelnie wyższe, przez pracodawców, przez inne instytucje.
Przez ubezpieczycieli nawet. W zależności od tego, jaki jest ten mój stan zdrowia, co robię, jakie mam perspektywy.
Dokładnie. Jak człowieka opisywać, co możemy pozwolić, a co nie. Więc są rzeczy, które muszą być bezpiecznie wdrażane w związku z AI Actem, ze sztuczną inteligencją, żebyśmy wszyscy na tym korzystali, a jednocześnie, żeby ramy rozwoju sztucznej inteligencji nie były ograniczane.
No właśnie, ale jakieś obawy są, bo czytam, że największe na stronie gazety.pl, że największe firmy z USA trochę się obawiają sztucznej inteligencji, bo twierdzą, że to rosnące ryzyko. Ponad połowa największych amerykańskich firm z listy Fortune 500 postrzega rozwój technologii sztucznej inteligencji jako potencjalne zagrożenie dla ich biznesów. No pytanie, czego konkretnie się obawiają, ale już jakaś taka przestrzeń na taką dyskusję się pojawiła.
Oczywiście, dlatego że sztuczna inteligencja może wiele biznesów zmniejszyć w ich znaczeniu, może przejąć te biznesy w sensie na przykład szybszego, lepszego, a czasami bardziej efektywnego i wydajniejszego miejsca pracy. To się może wydarzyć, dlatego my wspólnie z panią ministrą Dziemianowicz-Bąk, z Ministerstwem Rodziny i Pracy podejmujemy działania, które mają na przykład przygotować raport dotyczący wpływu AI Actu na sztuczną inteligencję. Po co? Po to, żebyśmy o takich działaniach w przyszłości mogli porozmawiać. Jak on będzie też gotowy i takie działania będą zamknięte, to też będziemy o tym głośno mówili, żeby Mapować zagrożenia. Ale ja jeszcze raz chciałem podkreślić, jestem fanem cyfryzacji, sztucznej inteligencji. To nie chodzi o to, żeby umniejszać wpływ nowych technologii na życie człowieka, a wprowadzać je w taki sposób, żeby człowiekowi pomagały, żeby człowieka nie wykorzystywały, żeby było bezpiecznie, ale i łatwiej. Jeżeli taki parametr zostanie spełniony, czyli taka droga środka wybrana, to i obywatel korzysta, a i firmy technologiczne wiedzą, że mogą się rozwijać. W mojej ocenie to jest dobry też przykład na podstawie mObywatela. Dzisiaj w aplikacji, która duża część Polaków polubiła, wysokie oceny ma cały czas, możemy na przykład zastrzec PESEL. To trwa zaledwie kilka.
Tak, z tego co czytałam, to jest bardzo popularna usługa i wielu Polaków korzysta.
Tak, jak ją wprowadzaliśmy, to wiele osób się martwiło, co będzie, jak zastrzegę, jak odstrzegę. No to oczywiście zastrzegam krótko, sekundy, odstrzegam trochę dłużej, ale na przykład dzięki temu nikt nie weźmie kredytu na mój dowód osobisty albo moje dane. Dzięki temu wyłudzenia na wnuczka, jak mam zastrzeżony PESEL, praktycznie niemożliwe do zrealizowania. Dzięki temu nikt aktu notarialnego na lewo nie podpisze, nie będzie oszustwa w tej sprawie żadnego. I okazało się, że można i że można dzięki też połączeniu komputera, cyfryzacji, ale i odpowiedzialności wprowadzić usługę, która z jednej strony w mObywatelu jest możliwa, ale z drugiej strony jak ktoś ma mniejsze kompetencje cyfrowe, bo z tym mamy cały czas problem, wiele Polek i Polaków ma mniejsze kompetencje cyfrowe, to można iść do urzędu i zrobić to papierowo.
To samo.